Donald Tusk uderza, tak wygląda zdrada stanu. Donald Tusk, tak wygląda zdrada stanu. Kongres USA dyskutuje o możliwych sankcjach na Polskę i wycofaniu wojsk amerykańskich z naszego kraju. Tego samego dnia PiS ustami posła Kowalskiego wskazuje 2027 rok jako datę referendum w sprawie wyjścia Polski z Unii. Tak wygląda zdrada stanu, napisał na Twitterze przewodniczący PO Donald Tusk. Wpis wywołał falę komentarzy. Dla znaczącej części Polaków zdrada stanu ma współcześnie twarz Donalda Tuska. Tak właśnie ona wygląda, mniej więcej od czasu Smoleńska, ripostowała posłanka PiS Joanna Lichocka. W środę przed Komisją do Spraw Bezpieczeństwa i Współpracy w Europie tzw. Komisją Helsińską, w Kongresie Stanów Zjednoczonych odbyło się wysłuchanie na temat sytuacji Polski i Węgier. Prezes think tanku German Marshall Fund Heather Conley oświadczyła, że wobec braku skutków dotychczasowych działań ze strony USA i Unia Europejska w sprawie zatrzymania erozji demokracji, Ameryka powinna zmienić podejście. Jak mówiła, USA powinny w reakcji rozważyć przesunięcia w dyslokacji wojsk lub sankcje gospodarcze. Tego samego dnia poseł Solidarnej Polski Janusz Kowalski komentował w programie onetu.pl działania Unii Europejskiej w kwestii polityki klimatycznej. Ocenił, że jeśli Unia Europejska nie zmieni swojej polityki w tej sprawie, ale też w wielu innych, Polska będzie musiała zweryfikować swoją chęć przynależenia do wspólnoty. 2027 rok, kiedy zakończy się obecna perspektywa budżetowa, to będzie czas, kiedy może być referendum w sprawie wyjścia Polski z Unia Europejska. Jeśli nie zatrzymamy eurokratów, koszty życia w Polsce będą zbyt duże. Wyjście Polski z Unia Europejska uderzy w gospodarkę niemiecką, dlatego musimy zacząć grać twardo. Polska nie może być żebrakiem Unia Europejska, powiedział Kowalski. Tak wygląda zdrada stanu. Kongres USA dyskutuje o możliwych sankcjach na Polskę i wycofaniu wojsk amerykańskich z naszego kraju. Tego samego dnia PiS ustami posła Kowalskiego wskazuje 2027 rok jako datę referendum w sprawie wyjścia Polski z Unii. Tak wygląda zdrada stanu, napisał w czwartek na Twitterze lider PO Donald Tusk. Wpis wywołał falę komentarzy. Dla znaczącej części Polaków zdrada stanu ma współcześnie twarz Donalda Tuska. Tak właśnie ona wygląda, mniej więcej od czasu Smoleńska, napisała na Twitterze posłanka PiS Joanna Lichocka. W kolejnym wpisie podkreśliła także, że to nie kongres, tylko Fundacja Helsińska przy kongresie zorganizowała wysłuchanie. Zdrada stanu dla wielu Polaków wygląda tak jak Donald Tusk. Ma jego twarz, dodała.